Życie, które się popeł- po prostu teraz w inny sposób już dopełnia. A psalmista przed chwilą zawołał: Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. Kogoż miałbym się lękać? Chociażbym przechodził przez ciemną dolinę, to nikt z nas nie jest sam. Szczególnie teraz, przed Wigilią, ten psalm brzmi bardzo konkretnie, bo wiemy, że na pewno te święta będą inne. Przy stole będzie puste miejsce, zabraknie głosu, spojrzenia, obecności. I Kościół nie mówi dziś nie płaczcie. Mówi płaczcie, ale nie bez nadziei. Dlatego też nasz Pan Jezus Chrystus wlewa tą najpewniejszą nadzieję, o której słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii według świętego Jana. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Idę przygotować wam miejsce. Piękne zdanie. Oczywiście nie wszystko się kończy tutaj. Jest dom, jest miejsce, jest spotkanie, spotkanie każdego człowieka z Panem Bogiem. Dlatego dzisiaj nie mówimy o naszej zmarłej siostrze żegnaj na wieki, ale wróciłaś do domu, do zobaczenia w domu. Święty Augustyn, wielki święty, pisał: ci, których kochamy, nie umierają, ale oni nas tylko wyprzedzają w drodze. A święta Teresa z Lisieux mówiła: nie umieram, wchodzę w życie, w życie wieczne. To właśnie dlatego y, życie zmarłej Heleny nie zostało przerwane, zostało tylko przemienione. A że Bóg za chwilę, który położy się w stajence betlejemskiej w żłóbku, bierze dzisiaj również i kładzie swoje dziecko, zmarłą Helenę, w ramionach wieczności. Syn Boży położony w żłóbku, nasza siostra zmarła w rękach wieczności. Drodzy bracia i siostry, pomyślmy o tym, że dzisiejsze światło nie gaśnie, ono tylko zmienia miejsce. Miłość nie umiera, ale tylko zmienia miejsce, albo inaczej mówiąc, dojrzewa.
Niech Chrystus, który przychodzi, będzie dla nas wszystkich nadzieją, pokojem i pocieszeniem, a świętej pamięci Helena niech odpoczywa w pokoju Bożym, pokoju, które daje wspaniałe światło, życie i miłość bez końca. Amen. Pełni wiary, nadziei pokładane w Panu Bogu, przedstawmy teraz Jemu nasze prośby. Za wspólnotę Kościoła, aby niosła współczesnemu światu nadzieję życia wiecznego, które nigdy się nie kończy. Ciebie prosimy. Za naszą zmarłą siostrę Helenę, która za życia pokładała nadzieję w Bogu, aby teraz dostąpiła radości spotkania z Bogiem twarzą w twarz. Ciebie prosimy. O umocnienie i pokój, pociechę dla rodziny, przyjaciół naszej zmarłej siostry, aby czerpali siłę z wiary i byli dla siebie wzajemnie wsparciem w chwilach tęsknoty. Ciebie prosimy. O radość wieczną dla wszystkich zmarłych z naszych rodzin, bliskich i przyjaciół. Ciebie prosimy. I za nas, abyśmy dzięki praktykowanej wierze byli zawsze gotowi na moment naszego przejścia z tego świata do wieczności. Ciebie prosimy. Boże miłosierny, Panie życia i śmierci, w którym pokładamy naszą nadzieję, Tobie powierzamy naszą siostrę Helenę i ufamy, że przyjmiesz ją w bramach Twego Królestwa w niebie. Tobie cześć i chwała na wieki wieków.
Popatrz, jak prędko mija czas. Życie Twe też przeminie wraz. Życie to jedno, które Bóg ci dał. Wszystko przeminie tak jak sen. Troski, kłopoty skończą się. Powiedz, szczęśliwy będziesz ty. Powiedz, czy ty Jezusa znasz? Pomyśl, On szczęście wieczne da. Pomyśl, jak spędzisz życia czas. Pomyśl, czy życia kończąc wiek, przejdziesz na tamten drugi brzeg. Pomyśl, szczęśliwy będziesz ty.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Wszechmogący Boże, pokornie składamy Ci ofiarę za zbawienie Twojej służebnicy Heleny i błagamy Ciebie, najlepszy Ojcze, aby ta, która pokładała nadzieję w Twoim Synu, dobrym Zbawicielu, znalazła w nim miłosiernego Sędziego, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim
W górę serca.
wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze, Wszechmogący Boże, Królu wiecznej chwały. On jeden przyjął śmierć, aby nas wszystkich wybawić od śmierci wiecznej i sam umarł na krzyżu, abyśmy mogli żyć z Tobą na wieki. Dlatego zjednoczeni z chórami aniołów wysławiamy Ciebie z radością wołając.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Żyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud, lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Adamem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj o Twojej służebnicy Helenie, którą z tego świata wezwałeś do siebie. Spraw, by ta, która przez chrzest została włączona w śmierć Twojego Syna, miała również udział w Jego zmartwychwstaniu.
Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym, z Najświętszą Bogurodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, męczennikami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Bóg nas tak umiłował, że zesłał nam swojego Syna jako Zbawiciela, dlatego ośmielamy się mówić: Ojcze nasz. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Być bliżej Ciebie chcę, o Boże mój, z Tobą przez życie żyć, nieść Krzyża znój. Ty w sercu moim trwasz, z miłością Stwórcy ziem, tulisz w ojcowski płaszcz, chroniąc mnie w nim. Ty w sercu moim trwasz, z miłością Stwórcy ziem, tulisz ojcowski płaszcz, chroniąc mnie w nim. Być bliżej Ciebie chcę i w śmierci czas, gdy mnie już będzie krył grobowy głaz. Być bliżej Ciebie chcę, to me pragnienie czuj, bom ja jest dziecię Twe, Tyś Ojciec mój. Być bliżej Ciebie chcę, to me pragnienie czuj, bom ja jest dziecię Twe, Tyś Ojciec mój. Duszo Chrystusowa, uświęć mnie, ciało Chrystusowe, zbaw mnie, krwi Chrystusowa, napój mnie, wodo z boku Chrystusowego, obmyj mnie, męko Chrystusowa, wzmocnij mnie. O dobry Jezu, wysłuchaj mnie, w ranach Twoich ukryj mnie, nie daj mi z Tobą rozłączyć się, od złego wroga obroń mnie, w godzinę śmierci wezwij mnie i aż do siebie zbliżę Cię, abym z świętymi Twymi chwalił Cię na wieki wieków. Amen. Wierzyć, wierzę w Ciebie, Panie, coś mnie obmył z win. Wierzę, że człowiekiem stał się Boży Syn, miłości kazała krzyż na plecy brać. W tabernakulum zostałeś, aby z nami trwać. Jesteś przewodnikiem nam do wieczności bram, tam przygarniesz nas do siebie. Tyś jest moim życiem, boś Ty wieczny Bóg. Tyś jest moją drogą, najpiękniejszą z dróg. Tyś jest moją prawdą, co oświeca mnie. Boś odwiecznym Synem Ojca, który wszystko wie, nic mnie nie zatrwoży już wśród największych burz.
bo Ty, Panie, jesteś ze mną. Stanę przed Stwórcą i przed swoim Bogiem. On mnie z miłości wezwał do istnienia. Tchnął swego ducha, stworzył na swój obraz, jak własne dziecko znał mnie po imieniu. Dziś moją duszę w ręce Twe powierzam, mój Stworzycielu i najlepszy Ojcze. Do domu wracam, jak strudzony pielgrzym, a Ty z miłością przyjmij mnie z powrotem. Tułaczka moja już dobiegła kresu, dla moich oczu słońce ziemi zgasło. Tobie, mój Panie, znajdę pokój wieczny, Ty będziesz dla mnie niegasnącym światłem. Dziś moją duszę w ręce Twe powierzam, mój Stworzycielu i najlepszy Ojcze. Do domu wracam, jak strudzony pielgrzym, a Ty z miłością przyjmij mnie z powrotem. Dziś moją duszę w ręce Twe powierzam, mój Stworzycielu i najlepszy Ojcze. Do domu wracam, jak strudzony pielgrzym, a Ty z miłością przyjmij mnie z powrotem.
Módlmy się. Panie Boże, Twój Syn został nam w Najświętszym Sakramencie dany jako pokarm do wieczności. Spraw, aby nasza siostra, która go przyjmowała, uczestniczyła w wiecznej uczcie Chrystusa, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Usiądź proszę na chwilkę. Za świętej pamięci Helenę zostały od uczestników pogrzebu zamówione tajemnicze świece, od córki Elżbiety z mężem, od wnuczki Sylwii z rodziną, od wnuka Dawida z rodziną, od syna Andrzeja, od rodziny Warchoł, od Marii i Joanny z rodziną, od Roberta z rodziną, od córki Barbary z mężem, od wnuczki Anety z rodziną, od Marka z rodziną, od rodziny Kinelów, od Urszuli i Mariana Lenar, od Eweliny i Kamila z Bianki, od Danuty z rodziną, od Kingi i Łukasza Latkowskich z dziećmi, dwie intencje od Agaty z rodziną, od siostrzeńca Andrzeja z rodziną, od siostrzeńca Krzysztofa z rodziną, pięć intencji od siostry Wandy z rodziną, od siostrzenicy Anny z rodziną, dwie od Grażyny i Jerzego Molitorysów z całą rodziną, od Krystyny i Tadeusza Lenartów, od Karoliny Lenart, od pracowników Uzdrowiska Iwonicz, od rodziny Mudzyk. Dlatego, że ten czas oczekiwania nie jest wcale taki szybki na odprawienie mszy świętej. Dlatego też prosimy kapłanów, którzy na misjach w różnych częściach Kościoła Świętego posługują i oni pomagają nam w odprawieniu mszy świętych. Drodzy Państwo, gdybyście chcieli, żeby no, były tak prawie właściwie na bieżąco, to my możemy rzeczywiście poprosić tych kapłanów i oni już zaraz będą msze święte odprawiać, właściwie za chwilę.
Matko Najświętsza, do serca Twego mieczem boleści wskroś przeszytego, wołamy wszyscy z jękiem, ze łzami, ucieczko grzeszny, módl się za nami. Wołamy wszyscy z jękiem, ze łzami, ucieczko grzeszny, módl się za nami. Gdzie my, o Matko, papież pójdziemy i gdzie ratunku szukać będziemy? Twojego ludu nie gardź prośbami, ucieczko grzeszny, módl się za nami. Twojego ludu nie gardź prośbami, ucieczko grzeszny, módl się za nami.
Nasza siostra zasnęła w pokoju z Chrystusem, z wiarą i nadzieją życia wiecznego polecajmy ją miłosierdziu Bożemu. Prośmy Boga, aby Helena, która przez chrzest stała się przybranym dzieckiem Bożym i w ciągu życia karmiła się ciałem Chrystusa, teraz została wezwana na ucztę dzieci Bożych w niebie i razem ze świętymi stała się dziedzicem obiecanej nagrody wiecznej. Módlmy się do Boga także za nas, pogrążonych w żałobie, abyśmy razem z naszą siostrą mogli wyjść naprzeciw Chrystusa, gdy On, życie nasze, objawi się w chwale. Niech ta nadzieja przenika nasze skupienie i naszą modlitwę.
Przybądźcie z nieba na głos naszych modlitw, mieszkańcy chwały, wszyscy święci Boży, z obłoków jasnych Aniołowie, z rzeszą zbawionych spieszcie na spotkanie. Anielski orszak niech twą duszę przyjmie, uniesie z ziemi ku wyżynom nieba, a pieśń zbawionych niech ją zaprowadzi, aż przed oblicze Boga Najwyższego. Niech się przygarnie Chrystus uwielbiony, On wezwał Ciebie do Królestwa Światła. Niech na spotkanie w progach Ojca domu po Ciebie wyjdzie litościwa Matka. Anielski orszak niech twą duszę przyjmie, uniesie z ziemi ku wyżynom nieba, a pieśń zbawionych niech ją zaprowadzi, aż przed oblicze Boga Najwyższego. Promienny Chryste, boski Zbawicielu, jedyne światło, które nie zna zmierzchu, bądź dla tej duszy wiecznym odpocznieniem, pozwól oglądać chwały Twej majestat. Anielski orszak niech twą duszę przyjmie, uniesie z ziemi ku wyżynom.
Boże, Stwórco nieba i ziemi, Ty przez chrzest dałeś nowe życie człowiekowi, który popadł w niewolę śmierci. Ty posłałeś naszego Pana Jezusa Chrystusa, aby zwyciężył potęgę śmierci i zmartwychwstał dla zbawienia wierzących. Ty dajesz udział w Jego zmartwychwstaniu wszystkim, którzy do Niego należą. Tobie polecamy naszą siostrę Helenę i prosimy, abyś ją przyjął do błogosławionej społeczności świętych. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Niech aniołowie zawiodą Cię do raju, a gdy tam przebędziesz, niech przyjmą Cię męczennicy i wprowadzą Cię do krainy życia wiecznego. Chóry anielskie, niechaj Cię podejmą i z Chrystusem zmartwychwstałym miej radość wieczną.